Witajcie! W tym filmie zajmę się syntezą ftaliloglicyny w reakcji bezwodnika ftalowego oraz glicyny. Zapraszam do oglądania. W kolbie okrągłodennej sto mililitrów umieszczono dwanaście gramów bezwodnika ftalowego. Teraz dodam tutaj jeszcze sześć gramów glicyny. Całość należy ogrzewać w wysokiej temperaturze, tak aby składniki stopiły się z sobą. Wówczas wydziela się para wodna i powstaje nasz produkt. Preparatyka zaleca ogrzewanie w temperaturze sto pięćdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu stopni w okresie piętnastu minut. No i tu pojawia się problem, bo mój termometr ma maksymalnie sto pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Zatem, e, po osiągnięciu tej temperatury będę musiał go wyjąć. No i dalej po prostu uważać, żeby mieszanina nie przegrzała się zbyt mocno. Zobaczymy, jak wyjdzie. Temperatura osiągnęła już sto dwadzieścia pięć stopni Celsjusza i z wnętrza mieszaniny reakcyjnej wydziela się para wodna, dlatego też zdjąłem folijkę aluminiową, która zapro-, zapobiegała uciekaniu bezwodnika ftalowego. Teraz będę to ogrzewał jeszcze piętnaście minut, starając się osiągnąć wysoką temperaturę. O ile po pewnym czasie ogrzewania w temperaturze stu trzydziestu stopni, e, stopiona prawie że, albo raczej na wpół stopiona mieszanina ponownie zaczęła stwardnieć, o tyle po przekroczeniu stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza całość ponownie stała się cieczą. Teraz mieszam to chwilę i zaraz przerwę ogrzewanie i zostawię całość do ostygnięcia, gdyż reakcja jest już prawdopodobnie zakończona i teraz tylko ucieka mi stąd, e, resztki, uciekają mi stąd resztki bezwodnika. Reakcję zakończyłem, gdy praktycznie cała zawartość kolby stopiła się. Wyjąłem kolby, kolbę z łaźni olejowej i po ostygnięciu, jak widać, całość zastygła. Teraz przygotuję sobie sto mililitrów wrzącej wody destylowanej, którą użyję do rekrystalizacji tej substancji. Tak jak powiedziałem, dolano wystarczająco dużo gorącej wody i podgrzano to do wrzenia, aby, e, rozpuścić całą naszą substancję. Teraz zostawiamy to do ochłodzenia. Po ochłodzeniu wytrąciły się kryształy ftaliloglicyny w postaci drobnych igieł. Odsączono je pod zmniejszonym ciśnieniem i przemyto trzy razy wodą, dokładnie odciskając za każdym razem. Teraz pozostawiłem ją do wyschnięcia. Po wysuszeniu uzyskano piętnaście przecinek siedemnaście grama ftaliloglicyny, co stanowi dziewięćdziesiąt jeden procent wydajności teoretycznej. Jest to produkt surowy, można go oczyścić poprzez rekrystalizację z wrzącej wody. Na ten odcinek to tyle. Cześć!